No i zaczęły się schody. Od stycznia ruszam z ośrodkiem terapii i rozwoju. Wydawałoby się, że znalazłam już miejsce idealne, ale zaczynają się schody, nie mogę się dogadać z osobą, także właścicielką tego ośrodka, także na szczęście w zanadrzu są jeszcze dwa inne, także nie jestem pewna, czy na pewno w tym lesie będziemy, o którym Wam mówiłam. Mamy jeszcze jakąś tam alternatywę. Jeżeli zależy Wam na miejscu, o którym wcześniej była mowa, po prostu trzymajcie kciuki, żebym się dogadała. Zobaczymy, jak będzie. Druga sprawa, no to wiecie, że już mam pełen zespół moich psychoterapeutów, fachowców, specjalistów, którzy będą prowadzić z Wami zajęcia i nagle okazało się, że jedna z psychoterapeutek zrezygnowała ze współpracy. Jakby listę osób rezerwowych mam dosyć dużą, bo dużo osób się odezwało, dużo rozmów przeprowadziłam i nie jest to jakaś krzywda, ale argumenty, jakie zostały użyte, w pewnym momencie mnie zatrzymały. Sobie myślę, może coś w tym jest, może, może ma rację. Przedyskutowałam to tutaj z moim zespołem, który był opozycyjny do pani. No i summa summarum, sama nie wiem do końca, co o tym myśleć. A teraz Wam powiem o tych argumentach. Pani prześledziła social media moje i powiedziała, że jestem zbyt mało kobieca, że nikt nie przyjdzie na warsztaty do osoby, która się wypowiada w bluzie, która chodzi w dresach, która stawia na wygodę. Jakby nieważne to, co robię, nieważne moje kompetencje, ważny tylko i wyłącznie wygląd. Z jednej strony tak sobie myślę, może faktycznie tą osobę troszeczkę chyba już dyskredytuje to, że właśnie jako psychoterapeuta nie powinna w taki sposób oceniać, czyli przez wygląd. Nie wiem, jakby się nasi klienci czuli, gdyby ich to spotkało. No już zaczynam wymyślać, bo nie wiem, na ile by to było prawdziwe, że może w pracy z klientami nie jest taka. Druga sprawa jest taka, że zaczęłam szukać w literaturze, jak się ma wygląd do kompetencji i do odbioru przez społeczność. I okazuje się, że jest coś takiego jak efekt czarnego garnituru. Oczywiście doszukałam się do doświadczenia, do eksperymentu, w którym przedstawiono osobom zdjęcia mężczyzn w ubraniach roboczych, w garniturach, w fartuchach, a badano ich odbiór przez społeczność, czy te osoby są kompetentne, moralne i etyczne. I okazało się, że im bardziej elegancki strój, tak ludzie oceniali tych panów ze zdjęć jako bardzo kompetentnych, ale z drugiej strony bardzo mało moralnych i wiązało się to też z manipulacją. Te osoby uważają, oceniający uważają, że przez osoby elegancko ubrane manipulowani. W związku z czym, pochylając się nad tymi badaniami, doszłam do wniosku, że możesz ocenić mnie jako osobę niekompetentną, ale przynajmniej będziesz oceniał mnie, oceniała jako osobę szczerą. Bo to, że się ubieram swobodnie, to, że stawiam na swoją wygodę, może w Twoich oczach wyglądać jako brak profesjonalizmu, ale jeżeli masz komuś zaufać, to prędzej zaufasz właśnie osobie takiej naturalnej i nie takiej, która próbuje się sprzedać pod social media i nagle, jak Rzadko kiedy, nie wiem, robię makijaż, to teraz do każdego filmu będę robiła makijaż. Nie, nie będę robiła. Jak widzicie, dzisiaj też jestem bez, także po prostu taki dzień, nie mam ochoty dzisiaj nic tuszować i tak będzie. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Czasami mam ochotę iść w glanach, czasami mam ochotę iść w szpilkach. W glanach chodzę częściej, a w zasadzie w trampkach najczęściej. I właśnie taką chcę się Wam pokazać, taką szczerą, bo wiem jedno przez te moje wszystkie szkoły, przez które przeszłam, że więź, więź taka uzdrawiająca, terapeutyczna, ma największe szanse uzdrawiania tylko wtedy, kiedy jest szczera, bo największym narzędziem terapeuty właśnie jest relacja, którą buduje z osobą, która do niego przychodzi do gabinetu. Bardzo chętnie poddajemy się takim myślom, bo zostaje nam to narzucone i myślimy, że, że to jest słuszne i że to jest jedyna prawdziwa droga. A potem właśnie musimy się leczyć z jakichś napięć, bo my bardzo często nie jesteśmy sobą, bo nam się wydaje, że ktoś inny oczekuje od nas, nie zawsze jest to zweryfikowane, czasami jest, czasami nie, że ktoś inny oczekuje od nas, że my będziemy innymi osobami. Czyli po prostu przestaje nas akceptować albo nie zaczyna nawet nas akceptować, w związku z czym my później nie akceptujemy samych siebie. No i co z takim wielkim ciężarem mam zrobić? Jak ja mam zaakceptować ciebie? Jak ja mam polubić ciebie i wszystkie inne osoby dookoła, jeżeli ja nie znam tego uczucia, bo ja sama siebie nie lubię, bo ja sama siebie nie akceptuję i tutaj koło się zamyka, tak? Jeżeli będę cały czas patrzeć, pochylać się i koncentrować na tym, co inni mówią, zatracę siebie kompletnie. Ja nie mówię, że ta osoba mnie na moment nie zatrzymała, bo myślę, że na tym polega krytyczne myślenie wobec siebie, jest to największa umiejętność. Jeżeli ta osoba powiedziała, nie sprzedasz żadnego warsztatu, ponieważ nie jesteś kobieca, ponieważ zachowujesz się jak żandarm w spódnicy, bo przeklinasz. Jeszcze co ciekawe, powiedziała mi, że nagrywam w tłustych włosach, jestem trochę w szoku, bo raczej nie doprowadzam do takiego stanu, że o siebie nie dbam pod tym względem, ale okej. Jeżeli ja biorę to wszystko do siebie, to tylko po to, żeby sprawdzić, czy jest tam jakiś pierwiastek prawdy. I oczywiście jest. Tak, przeklinam. Tak, noszę spodnie. Tak, rzadko zakładam szpilki. Tak, maluję się od święta. Ale czy to naprawdę znaczy, że jak ja teraz zrobię makijaż i założę szpilkę, to ja sprzedam tobie jakiś mój warsztat, to ty ocenisz, że jestem kompetentna? Po to nagrywam tutaj. Codziennie jest jakiś filmik na YouTubie, żebyś mnie poznała, poznał. Taką, jaką jestem. Ja nie chcę przed tobą grać. Jaki to by miało sens? Ja nie chcę tobie sprzedać produktu. Ja chcę tobie i sobie pomóc. Ja chciałabym, żeby świat był lepszy. Ja chciałabym, żebyśmy nie byli zawistni. Ja chciałabym, żeby nam się żyło wygodniej i lepiej. I chciałabym na to wspólnie razem z tobą pracować. Nie oszukując się, że jestem pancią, nie wiem, przed trzydziestką, z profesurą, z nie wiadomo jakim majątkiem, bo to nie ma dla mnie znaczenia. Absolutnie to dla mnie nie ma znaczenia. Wiesz, co ma dla mnie znaczenie?
Spokój. A spokój daje mi szczęście. I jeżeli tobie też, i jeżeli ty mi dasz szansę na to, żeby to zobaczyć, to zapraszam ciebie do mojego ośrodka. Mimo że kłopoty się piętrzą, ale one po coś są. Prawdopodobnie je sobie sama w jakiś sposób wygenerowałam, ale to zawsze sprzyja jakiemuś wzrostowi, nie? Nie ma co siedzieć i spoczywać na laurach i czekać, że ktoś za mnie coś zrobi. Za ciebie też nie. A tak poza tym, po tak, mimo takiego niefajnego komentarza i niefajnej współpracy, która nawet nie miała szansy się odbyć, no to dziękuję za te wszystkie fajne komentarze. One mnie budują, one dają mi dużo energii i takiego przeświadczenia, że to, co robię, jest dobre. Dziękuję też wszystkim tym osobom, z którymi współpracuję do dnia dzisiejszego, które trzymają kciuki i po każdej naszej rozmowie pytają, jak tam prace w toku, czy trzeba coś pomóc, jak to wszystko wygląda. Dziękuję za tą ciekawość, bo to naprawdę dodaje mi skrzydeł. I oczywiście pewnie w Twoim życiu też tak jest, że usłyszysz dziesięć pochwał i jedną negatywną odpowiedź, krytykę i ta Ciebie bardziej zajmuje, ona Ci zajmuje więcej czasu. No dobra, ale to jest trening, nie? To jest trening, żeby jednak pławić się, nauczyć się pławić i mościć w tych dobrych wiadomościach. Jeżeli słyszę krytykę, to się zatrzymuję, sprawdzam, bo być może jest coś na rzeczy, może jest coś, co mogę zmienić, ale nie na tyle, żeby zmieniać siebie, żeby pokazywać siebie inną, sztuczną, bo ja mogę siebie zmieniać. Ty też możesz się zmieniać przez rozwój. Chodzi tylko o to, żeby być lepszym, a naprawdę to, czy ja sobie dokleję te sztuczne <laughs> rzęsy, czy ja zrobię sobie, nie wiem, większe cycki, to nie sprawi, że ja będę lepszym człowiekiem, absolutnie. I w tą stronę ja osobiście nie chcę iść. Dla mnie to jest strata czasu i pieniędzy. Ja nie jestem z branży beauty i absolutnie się na tym nie znam i mnie to nie interesuje, nie zajmuje. Ale jeżeli ty masz takie hobby, takie zainteresowania, no to gratuluję. Każdy idzie w tym kierunku, w którym się bardzo dobrze czuje. Dla mnie rozwój osobisty jest bardzo dobrym kierunkiem teraz, bo w nim się świetnie czuję. Rozwój mój, rozwój ludzi, z którymi przebywam, tak żeby żyło się lepiej mi, tobie, naszym zwierzętom, z takim poszanowaniem do życia, do innego życia, nie? Jeżeli interesuje Cię to, co mówię, jeżeli chcesz mnie lepiej poznać, no to obejrzyj te filmiki wcześniejsze. Możesz tam zasubskrybować, co oczywiście będzie też ukłonem w moją stronę, ale możesz równie dobrze zadawać mi pytania w komentarzu lub w wiadomościach prywatnych. Ja na nie wszystkie odpowiadam. Każdy, kto ma wątpliwości, dostaje odpowiedź ode mnie. Dzięki, że jesteś.